Zapraszam na kanał ProGaraż, tam znajdziecie bardzo dużo poradników, informacji oraz ciekawych filmików. Załączam link w opisie wideo.
Siema, witajcie, jestem Oskar, to jest kanał O M T. W dzisiejszym odcinku będziemy naprawiać kranik paliwa w mojej Hondzie Transalp. Musimy tutaj wymienić y, membranę, jak podejrzewam. Kupiłem sobie taki set naprawczy, ponieważ mój kranik działa tylko na rezerwie. No jak się możecie domyślić, nie jest to <laughs> nic przyjemnego, jak motocykl stanie i nie ma już paliwa i nie możecie już nic zmienić, bo już było cały czas na rezerwie, dlatego zamiast kupować kolejny kanister, kupiłem taki zestaw i bierzemy się za naprawę. Na samym początku przyda nam się pompka i wspomniany kanister, ponieważ musimy wypompować paliwo z naszego baku, chyba że już macie pusty bak albo spuścicie sobie prosto z kranika, ale ja tego jakoś nie preferuję, bo nie chcę mieć wszystkiego tutaj nawalonego paliwem, także zabieram się za spuszczanie paliwa. Paliwo już zapierdziela, jak widzimy. Tutaj lecą bąbelki, no. Jak się jest kierowcą tira, to się to nieraz przydaje, że tak powiem. Nie nawiązuję wcale tutaj do spuszczania paliwa, ogólnie chodzi o takie naprawy. Różne takie, no. To niech paliwo sobie właśnie na spokojnie zleci, a my możemy zabierać się za rozbieranie tych, tych śrub, rozkręcanie i ściągnięcie tego boczku, ponieważ to nam się przyda do dalszej pracy. Ok, boczek zdjęty, paliwo spuszczone. Teraz możemy odkręcić albo ściągnąć przewody z naszego kranika, zależy jak macie je założone albo przykręcone. Ja mam tutaj jedną obejmę do przewodu, który podaje paliwo i po prostu normalnie założony przewód od podciśnienia. Teraz musimy się zająć ściągnięciem tego. No i następnie po prostu odkręcamy sobie tą górną nakrętkę, co zaraz będziecie widzieć. Teraz tak, przewody już sobie odpięliśmy i co teraz? Kranik jest bardzo ciężko odkręcić takim kluczem albo jakimś kluczem po prostu pasującym na to, nie takim rozkręcanym, ale przy tym jest bardzo ciężko y, uważać na chłodnicę, żeby jej nie uszkodzić. Ale możemy po prostu pokręcić kranikiem trochę w lewo, jak w moim przypadku po prostu rękami sobie to zrobiłem, obróciłem go i teraz można wykręcić sobie spokojnie tą nakrętkę od góry i kranik się już powoli luzuje. O, proszę, kranik się już poluzował, za to paliwo leci, bo nie spuściłem całego. Ale taka jest mniej więcej zasada działania. Ja teraz podstawiam bańkę, a wy możecie spuścić najpierw paliwo do końca. Ok, nasz kranik wyciągnięty. Możemy teraz iść z nim na stół i porozkręcać wszystko i sprawdzić, co tam siedzi w środku. Ok, mamy już wszystko na stole. Tutaj musimy znaleźć sobie pasujący bit, nie żeby później objechać sobie nasze śruby, bo tego byśmy nie chcieli. Możemy założyć sobie nasz bit. Stuknąć parę razy młoteczkiem To na pewno nie zaszkodzi. I wtedy odkręcić śruby. O, może nawet tego nie potrzebują. Odkręcam drugą stronę. Ok, tutaj. Okay. Sprężynka wypadła właśnie. Jakieś paprochy w tym kraniku, co na pewno nie pomagało to przy pracy. Sprężynka, która również jest tutaj w naszym zestawie. Ok, taka przekładka z tego co widzę do, przed membraną i sama membrana. Oj, ta membrana to już też najlepsze lata ma chyba za sobą z tego co widzę. I teraz tak, tu jest jakiś tłoczek. Tu jest jakaś membrana przy tym tłoczku. Hmm, to chyba wychodzi tak. O, chyba tak to powinno być. Ale możecie sami spojrzeć, ta membrana już w najlepszym stanie nie jest. Jest po, poniszczona na rogach, poszczępiona, o, jakby ktoś ją pogryzł. Także to już nam nie będzie raczej potrzebne. Ewentualnie jako awaryjna część. Jeszcze przy samym kraniku mamy, z tego co zauważyłem, taki malutki o-ring, który również jest tutaj w zestawie. I te nasze sitko, które jest powiedzmy trochę zabrudzone, które możemy również przeczyścić sprężonym powietrzem. O, tutaj też widzimy, jeszcze jest trochę brudu nawet w środku. I teraz tak, co możemy tutaj jeszcze rozebrać? Widzę, że nie za dużo, ewentualnie jeszcze tutaj możemy rozkręcić. To jest klucz numer dziesięć, podejrzewam. Tak. Zobaczyć, czy tam nie ma jakiegoś żuru w środku, nagaru i tak dalej. O, to nam się przyda na imadło założyć. Ok, wszystko poszło. Ok, możemy rozkręcać dalej. Rozkręcamy sobie tu. I co tu nam się ukazuje? Trochę brudu i jakieś sitko, które też pewnie można wyjąć. Z tego co widzę, tak. Musimy ciągnąć za ten dzyndzel chyba, tak. Tu jeszcze mamy taki o-ring, który możemy sobie podważyć. Proszę, który również się nada do wymiany.
Ja, das zeigt sich schon beim Start, denn es ist eigentlich ein ungeschriebenes Gesetz, dass die Märkte nicht vor Toten Sonntags starten.
Cyk. I tu jest nasze sitko.
Viele kleinere, alternativere Märkte starten trotzdem schon jetzt.
Proszę bardzo.
In Osnabrück steht schon heute der Weihnachtszauber an der Laternenstraße.
I wszystko teraz nadaje się do przedmuchania, przeczyszczenia kompresorem i tak dalej.
Das moderne Pendant zum Traditionsmarkt zwischen Rathaus und Dom.
Można później składać to wszystko na nowych częściach.
Statt ruhiger Weihnachtsmusik gibt es einen D J, statt Mandeln.
To zaraz uczynimy. Idziemy czyścić.
Porównajmy sobie wszystkie części, które przyszły do tych, które mamy. Teraz tak, co mamy? Czego nam brakuje, bo już widzę, że niektórych rzeczy chyba brakuje. Chociaż nawet może nie. Ok, rozłóżmy to sobie tak i porównajmy z tym, co mamy. Porównajmy sobie stara sprężyna. O-ring pod tą pokrywę od spodu. Um, taka membrana, tylko nie ma tego tłoczka, to się będzie na pewno jakoś wyciągać. Nic, to będziemy myśleć, jak to porobić. I tu jest jeszcze ten mały o-ring, który właśnie gdzieś poleciał w pizdu. Dobra, tu jest ten mały o-ring. Możemy próbować się brać za składanie tego jakkolwiek miałoby to wyglądać. Nie mam pojęcia, będziemy kombinować. Zacznijmy od tych łatwiejszych rzeczy, czyli osadzenie sobie tutaj tego sitka, które też polecam przedmuchać. Ok. Teraz nowy zestaw O-ring, o, który już jest w sumie nasmarowany dosyć olejem, to nie trzeba go tam um, już jakoś smarować ani nic, nie powinno się to tam jakoś podwinąć ani nic. Chociaż jak tak patrzę na ten O-ring, to jednak bym go czymś przesmarował. Tutaj gdzieś miałem smar, tak, podręcznikiem oczywiście. Można go trochę tam smyrnąć, żeby się tam nic nie podwinęło. Chociaż smar to nie wiem, czy jakieś straszne dobre rozwiązanie jest do kranika, ale minimalna ilość na pewno nie zaszkodzi. <clears throat> Teraz już możemy sobie skręcić to na spokojnie, tylko jeszcze nie musimy tego dokręcać. Trochę za tym popracujmy, może się wtedy lepiej ułoży ten o-ring. Tą krawędź możemy sobie również przesmarować delikatnie. Wiadomo, bez szaleństw, nie? Bo to nie ma być nasmarowane, to nie ma tam nic pracować, to ma się tylko dobrze zejść. Nawet nie musi być widać tego filmu smarnego. Po prostu leciutko, leciutko i gitara. Dobra. Teraz tak, żebym się brać za składanie samego w sobie kranika. Co łatwe na pewno nie będzie. Rozkręciłem właśnie jeszcze, znaczy wziąłem do ręki jeszcze drugą część kranika tylnią, w której jest jeszcze taka podkładka, cieniutka gumowa i taka przekładka metalowa, której również nie ma w zestawie naprawczym. I teraz e, pff, próbujemy jakoś to kompletować, nie wiem, trzeba to poskładać na początek jakoś w jakiś sposób. Ja się na tym trochę po głowie i zaraz wam pokażę, co i jak powinno być poskładane.
Ok, po dłuższych namyśleniach oraz przy współpracy ze schematem, który Wam również pokażę, yy, już wiem, jak trzeba to wszystko poskładać. A więc tak, tu mamy taką w tej ostatniej pokrywce z kranika taką przekładkę. Ona musi być tak. Tu wchodzi nasze podciśnienie, to ona musi być tak, moim zdaniem. I takim wytłoczeniem malutkim jest, tutaj możemy zauważyć, do dołu, żeby to tam domykało, przekładka. Co jest istotne, ona wchodzi tam tak, tym wytłoczeniem do dołu. I tu jest taka mikrodziurka, jeśli się przyjrzycie. Ta po lewej, nie ta duża tutaj, tylko ta po lewej. I mi się wydaje, że ona musi wchodzić po prostu tutaj. Tak, żeby ona była na równo z tym tutaj wycięciem. Następnie, jak już mamy to po połączone, przychodzi nasza sprężynka tutaj. Tak o, na tą blaszkę. Później jak ta sprężynka przyjdzie, to przychodzi nasza plastikowa podkładka, która była już w kraniku, a której nie ma w zestawie. I ona będzie się opierać wtedy następująco. Proszę bardzo. E, następnie e, ta membrana musi być tym wytłoczeniem tutaj, jak widzimy, tą wargą tutaj założona w ten sposób, żeby to było wszystko szczelne. Jak już jesteśmy na tym etapie z tej strony, to zakładamy sobie ten zaworek, tą membrankę, tak, proszę bardzo. I później przychodzi nasz kranik, cyk. I teraz ym, tutaj w oryginale jest taki metalowy tłoczek, którego nie ma w nowym zestawie, no ale trudno. I tutaj jeszcze możemy sobie założyć ten o-ring po prostu. Starszy był troszkę cieńszy, nie wiem, czy to wejdzie, czy to nie wejdzie, ale będziemy patrzeć. Ja składam kranik do końca, zaraz możecie zobaczyć na wizji, jak ja to robię. No i później będziemy sprawdzać, czy nasz kranik działa, co już Wam później pokażę, jak to sprawdzić.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be where More patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I.
Kranik już mamy w ręku. Przygotować ten szlauch. Ok, sytuacja wygląda następująco. Nowa membrana nie pasuje. Tu mamy starą membranę w kraniku, ponieważ tam mogłem sobie ciągnąć przy tym kraniku i tak nic nie leciało z baku. Już wam pokazuję. Tutaj widzimy starą membranę na tym tłoczku metalowym i przewód. Ja teraz będę zaciągał powietrze przez ten przewód i zobaczycie, co się stanie z tą membraną. Tylko nie wiem jeszcze, jak wam to mam pokazać, ale
Gelb und Weiß, das ist doch dieses Spiegelei.
okej, tak to wygląda. Teraz wam pokażę, jak wygląda, jak się zamontuje nową membranę i się również pociągnie powietrze do siebie. Tutaj widzimy starą membranę z tym metalowym tłoczkiem tutaj. O, a tutaj jest nowa membrana. I teraz pociągnę na tej nowej membranie i zobaczcie, co się dzieje. No nie dzieje się nic. Dlaczego się nic nie dzieje? Już wam pokazuję. Ponieważ tutaj ten element oryginalny jest łączony. To jest jedna część po prostu, jedna część. Na tym metalowym tłoczku jest to złączone i jak się pociąga powietrze, jak przychodzi podciśnienie, to tę membranę zaciąga i ten zaworek tutaj otwiera nam kranik. Proszę bardzo, tu.
Odchyla się do tyłu, cak, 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 cak i paliwo leci tędy. W zależności od tam odkręconego kranika, który już jest mechanicznie tam zrobiony i to nie ma tam teraz nic dużo wspólnego. No i tak, tu przychodzi podciśnienie, odciąga to, to jest na sprężynce, jak przychodzi podciśnienie, to to się chowa, wpada paliwo i sprężynka dociska później z powrotem, jak podciśnienie znika. A tutaj nie ma po prostu w tej membranie co tego pociągnąć z powrotem. Jest tylko sprężynka, która to dopycha tutaj <clears throat> do ten zaworek do, do naszego kranika, ta sprężynka i przychodzi podciśnienie i po prostu to się chowie. Po prostu to robi cak, cak, ale to nie wraca. Nie wiem, czy to jest do innego modelu, czy do czego to jest. Poskładam to na starej membranie i, i tyle. No nie wiem, co mam wam tu jeszcze dużo powiedzieć. Chciałem zrobić fajny odcinek, no ale niestety nie udało się tego zrobić tak, jak przewidywałem. Ale już ktoś na YouTubie właśnie robił też z jakimiś zestawami, zestawami naprawczymi i to nic nie pasowało, także jak chcecie już coś robić z kranikiem, to polecam kupić nowy kranik albo prosto z Hondy zestaw naprawczy. Chociaż może być pewien problem, bo Honda nie, nie ma zbytnio chyba zestawów naprawczych, tylko od razu całe kraniki, także jak to rozwiążecie, to już musicie sami wiedzieć, ale no niestety. Ja składam to do kupy na starych częściach i zobaczymy, czy wtedy będzie banglać. Ok, jak widzieliśmy na poprzedniej przebitce z tego ujęcia, nic nie leciało tutaj z naszego kranika, jak pociągliśmy na nowej membranie. Teraz założyłem po prostu starą membranę i pociągnę tutaj do siebie powietrze i zobaczymy, czy coś leci.
Kaserne im Heidekreis wieder nutzen. Der Zeitpunkt ist unwichtig.
Nie będę marnował za dużo paliwa, ale widzicie, że leci, aż cieknie. Czyli membrana jest nieodpowiednia, ale cóż, przynajmniej kranik już teraz działa poprawnie. Sobie wszystko w środku tam przeczyściłem, to się musiało najwidoczniej przyciąć w nim w środku. No i tyle. Mm, to jest koniec odcinka. <laughs> Dziękuję wam za obejrzenie. No, nie wyszło tak, jak planowałem, ale przynajmniej wiecie, jak poskładać już teraz kranik i go rozłożyć, ewentualnie zrobić sobie taki mały serwis kranika. Tak nazwę ten odcinek. No i widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się, hej. Wszystko śmiga, poznaczane. Rezerwa jest tu, bo się kranik przestawił. Tu wyłączony, a tu włączony. Wszystko jest jak powinno być. I gitara.
E, Jezus, <laughs> gówno, gówno. E, ale na samym początku jeszcze musimy odkręcić nasze dwa, e, jedną szelkę od paliwa. E, Jezus Maria, kurwa, ja pierdolę. O kurwa, bym się wyjebał.